Szansa przed nami. A złoto teraz Kwestia wytchnienia. To czerwone zło, sowieckie zło. Tak tylko to widzą. Nienawidzą czerwonoarmistów, tak samo jak czerwonoarmiści nienawidzą Niemców.
W porządku, w porządku. Partyzanen, banditem, kaput. O, prima, Herle, prima.
Pozorna chwila wytchnienia. Takie rozmowy są potrzebne. Są potrzebne, żeby uspokoić atmosferę. Alles gut, alles gut. No, do swego czasu. Zobaczymy, jak długo. Zasieki mają pomóc przed obroną. Przygotowany mini sztab dowodzenia. Sprawdzenie, czy sprzęt jest gotowy. Wiemy, że trochę jeszcze jest spokoju, ale Grodziec to nie tylko główne drogi, nie tylko ta aleja, która się wije wokół z góry do góry. Przecież można pójść ścieżkami leśnymi, niezauważenie w gąszczu drzew. Czy właśnie stamtąd przyjdą?
Skoro nie widać wielkich oddziałów, więc najprawdopodobniej jakiś mały oddzialik, jakaś grupa wywiadowcza, zapewne kilkuosobowa, sprawdzi, co dzieje się na zamku. Czy są tu tylko cywile? Czy zamek jest pusty? Czy może są tu jeszcze jacyś żołnierze Wehrmachtu? Podobno nic nie uspokaja tak jak muzyka. Nic nie pozostało innego, jak czekać i słuchać. Może z dowództwa przyjdzie jakiś rozkaz, żeby zamek opuścić, a może żeby bronić się do ostatniej kropli krwi. Coś się dzieje. Coś się dzieje pod zamkiem. Sytuacja niepokojąca narasta. Szanowni Państwo, nikt nie chce ginąć.
Drodzy Państwo, tutaj walka toczy się, tak jak powiedziałem, o każde życie. Każdy ukryty człowiek nie jest łatwy do trafienia. Krok po kroku, krok po kroku, metr po metrze. A pod zamku toczy się walka. Sowieci od zamku sprawdzają, gdzie się ukryli. Gdzie się ukryły wojska niemieckie. Złapać, zastrzelić. Kanonada wokół. Pod zamkiem zaczęły się też toczyć walki. Strzelają do siebie na przemian. Kanonada nie ustaje. Drodzy Państwo, ofiary pod zamkiem zalegają. Zalegają także gdzie indziej, w różnych innych miejscach. Sowieci wkroczyli do zamku, gdzie spodziewali się znaleźć przegranych, tych, którzy pójdą w ich ręce. Niemcy uznali, że kończąca się amunicja i naprawdę sytuacja na tyle nerwowa i niepokojąca, że chyba lepiej się poddać.
Schneller, schneller!
Wychodzą pojedyncze osoby. Sytuacja nerwowa. Niemcy przeważają liczebnie, ale nie wiedzą, czy koło zamku nie ma pozostałych oddziałów Czerwonej Armii. Po co ryzykować? Może darują życie. Może nie zginą. Sowieci zastanawiają się. Usunąć wroga? Ale po co? Złapanego wroga zawsze można przesłuchać. Może coś powie. Gdzie jest Dirksen? Czy Dirksen zginął? Ale jak on wygląda? Nie mają jego zdjęć. Może któryś z tych na górze.
Nicht schießen! Nicht schießen!
Nagle Wychodzi. Jest. Jest i nasz bohater. Akcja kończy się. Drodzy Państwo, dziękujemy, że uczestniczyliście i zobaczyliście, jak mogły wyglądać ostatnie chwile niemieckiego, tak, wtedy jeszcze niemieckiego zamku Grodziec. Drodzy Państwo, podziękujmy brawami rekonstruktorom z kilku zaprzyjaźnionych grup rekonstrukcyjnych w regionie. Tak jak mówiłem Państwu, nasze mega skromne środki, ale ci ludzie to zapaleńcy, miłośnicy, fascynacji pełni. Ja poproszę do przodu Piotra, głównego dyrygenta. Piotrze, prosimy chociaż 2-3 metry do przodu. Piotr Kucznik, autor książek, regionalista, człowiek zaprzyjaźniony z grupami rekonstrukcyjnymi, który udziela się w szkołach, na zamkach i w innych miejscach. Oddaję mu głos.
Proszę Państwa, a teraz jesteśmy dla Państwa dyspozycji. Zaraz taczma, możecie podejść, zobaczyć, ale broni dzisiaj nie bierzemy, bo to jeszcze nie ten czas.
10 minut zapraszam o wykład Przemysław Kowalski, regionalista, autor książek, artykułów. Mamy za lat właśnie Gwarantuję Państwu, że to jest to obiekt bardzo popularny, który dzisiaj w ogóle nie ma. Praktycznie nie ma tam śladu. Ostatnio tylko zabudował i jeszcze chyba 3 lata. Państwo powtórzyli to. Drodzy Państwo, polecam też uwadze fakt, że mamy dzisiaj nocne zwiedzanie. Nie wiem, czy było, czy powstanie kolejne, to były to będzie osobne pytanie.
Zależy to wulkan, czy to zaatakować. Drodzy Państwo, przypominam jeszcze, już za parę minut wykład. Wykład o dawnym wulkanie. O dawnym wulkanie zwanym Śląską Fujiyamą.